O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Jeśli chodzi o boty na chess kropka comie, to testowałem już praktycznie wszystkie z Agdamatorem włącznie. Jakieś tam wyniki z nim zrobiłem, jakieś tam wygrane, jakieś przegrane, ale ostatecznie wyjaśnijmy to Antonio. On chyba Antonio ma na imię bodajże. Mamy, moi drodzy, partię włoską. Uuu, jest to gambit Evansa. Wchodzę w to, moi drodzy, idę w te systemy jak najbardziej. Poświęcam piona, zbuduję centrum. Załapię króla za ucho, być może jeszcze przed roszadą. Tak, tu oczywiście odbicie było niemożliwe ze względu na związanie. Napadnijmy na F siedem, hetman F sześć. Broni tutaj, słusznie, ale jak ja go zaatakuję, to prawdopodobnie tak, hetman G sześć. Co dalej? Hmm, to jest chyba do odbicia, z tego co widzę. Nawet po biciu, biciu to jest nietykalne, bo wchodzi to. Tak. Ojej, gdzie tym gońcem się udać? Może taki ruch zagramy? Mhm. Skoczek do gry. A co powiesz na takie zagranie śmieszne? Tu wybijemy i na C siedem weźmiemy. O, proszę bardzo, ja w to wchodzę. Jak najbardziej i jak najchętniej. Bicie, bicie. Mhm. Co? What the? F pięć jak goniec wisi? No nie, to już jest przesada. Antonio, to już jest przesada ewidentna. Naprawdę. Ja rozumiem, że ten pion <laughs> nadzieja ostatnia umarła, ale nie, no tak nie. To jest figura. Znaczy, to jest figura? To jest wieża. Kurde lebel. No tak, ale on jakieś pionki ma w, za, w zanadrzu. Ojej, no to nie wiem, mógłbym tak w sumie spróbować zagrać i tego pionka wygrać. Konto pewnie bije, no ale każda redukcja materiału jest C dla mnie. Chyba tak. Aha, tak jeszcze mógł. No dobrze, no dobrze, dobrze, widzę, widzę to. Ajajaj, no tu trzeba bronić, trzeba, trzeba odejść tutaj. Chyba wszystko się trzyma, proszę pana. Wziął. I teraz pytanie, którego skoczka bić? Hmm? Czy hmm. Ha. Tego być może. Żeby dać później szacha? Kurczaki, no co duży wybór. <laughs> Nie lubię mieć dużego wyboru aż takiego. Dobra, wezmę tu. Bęc. No, no spoko, ale jakby co to zmienia?
Co tu się odwala? Co za poświęcenie na G dwa? A tu widły wchodzą. No pięknie żeś to wymyślił. Pięknie żeś to wymyślił. Ojej. No tak, ale to jakby cały czas mnie faworyzuje, nie? Niestety. Niestety, niestety. Proszę pana. Jasne, że tak. Ojej, no dobra. Gramy tu. I później zagramy tu. I jak zagra tu, to mamy... Znaczy w ogóle jak zagra tu, to dostaje mata, czyli skoczek jest nietykalny. Tak zagramy. <clears throat> Okej. No dobra. Nie ma co. Nie ma co, panie Antonio. Ale ciekawy motyw z tym biciem na G dwa nie widziałem. <laughs> Nie widziałem, panie dzieju. Panie dzieju złodzieju. Co ja mam tu grać z nim w ogóle? Nie wiem, piony wiszą, to biorę. Czy ja tam jakąś siatkę matową. To jest możliwe. To jest możliwe. Dobra, tu coś grozi z odsłony. E, ze odsłony. Mhm. No niby jeszcze pionek tam niebezpieczny. Seksualny, niebezpieczny. Czekaj, pomyślmy. Ja tu, on tu. Dobra, jest szach. Ja tutaj. Ja tutaj. Ja tutaj. I tiri ti ti tutaj. Pionek, jasne. No to prawdopodobnie podwiążemy tego pionka, bo możemy. Tak, zagramy. Aha, dopcha do końca, to może nie. Co on mówi, że time control? A, czterdzieste posunięcie. No tak, tak. Kontrola czasu. Nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Mhm. Tu Piotr mnie zaprasza, ale to jeszcze nie teraz. Eee, to chyba biorę po prostu, tak. Ojej, no podstawiał tutaj strasznie. Dobrodzi. <clears throat> No podstawiał tu okrutnie. Eee, teraz tak, on szach. Hmm, hmm, hmm. No dobra, mój skoczek jest troszeczkę ograniczony. Troszeczkę jest ograniczony. Zagramy tak. On nie ma co grać. Nie ma tu gry absolutnie żadnej.
Absolutnie żadnej gry nie ma. Tak, tu jeszcze jest grane, ale jest teraz to i pcham pionka. Mhm. Jak najbardziej i jak najchętniej. Cyk. Odwiązał się, tutaj wisi. Czek. No będzie walczył do końca, jak to bot, nie? Jak to bot. Jak to bot, proszę pana. Dobra, można uprościć, to się upraszcza. Nawet i w ten sposób. Mhm. Dobra, jest hetman na desce. Bicie, bicie i matowanie Antoniego. Panie Antonio, zaraz przyjrzymy się tej partyjce. Co tam miało miejsce? No, nie jest to najbardziej <laughs> wymagający bot na chess kropka comie, to na pewno. Następny bot? Nie, niekoniecznie. No, na podstawiane było tam, no niby tutaj zero, ale nie wierzę w to, w tą analizę. Przyjrzyjmy się, przyjrzyjmy się temu w postaci przeglądu partii. Przegląd partii, proszę Państwa. I zaraz zobaczymy, co w trawie piszczy. Mm-hmm, dobrze. Dwa błędy się pojawiły na szachownicy. Gdzie były błędy? <clears throat> Okej, tutaj mieliśmy Gambit Evansa, bardzo popularny w dwudziestym wieku, teraz już niekoniecznie. Tak, ruchy były dobre. Aha, odejście gońca może niekoniecznie. E, rzekomo lepsze było... W ogóle <laughs> silnik mówi goniec D dwa, topowy ruch, a jak gram goniec D dwa, to pokazuje, że niedokładność, że jest błąd, więc ciekawostki mają miejsce, to na pewno. No i tutaj F pięć, pomylone, pomylone gary, tak? Tu trzeba było gońcem grać na B cztery. <laughs> Pomylone gary. No wiadomo, no te boty nie mogą grać też jakby topowych ruchów, bo by było... Aha, tu z G dwa, tak, z widełkami, ale to i tak jest lepsze dla białych cały czas. Tutaj prosta realizacja. Mhm. No i wiadomo, formalności. Formalności miały miejsce. Tutaj skoczek niepotrzebny prawdopodobnie na D sześć. E, bicie tu, tu, tu. Podwiązanie. No i tutaj chyba trzeba było tym królem właśnie do góry podchodzić. Tutaj cały czas wszystko stoi. E, jak polski gangster, no brakuje mu luzu, no rusza się jak wóz z węglem, tak samo jak ten król, który stoi tutaj i udaje posąg, się odwiązał, więc proste uproszczenia, proste uproszczenia. No i wiadomo, dojście pionkiem i tak dalej.
No Antonio, no wyjaśniłem Cię po raz kolejny. Moi drodzy, wiem, że gracie z botami od czasu do czasu, ale powiem Wam szczerze, powiem Wam szczerze, te boty nie oddają siły gry. Znaczy, jeżeli gracie z tymi powyżej, podejrzewam, dwa tysiące trzysta, dwa tysiące pięćset, to, to, to prawdopodobnie tak, ale te do dwóch tysięcy to można ograć od ręki, ze względu na to, że po prostu podstawiają tam algorytm, znaczy algorytm tam prawdopodobnie są tak zaprogramowane, że ten co kilka ruchów błąd ma się pojawić. I pytanie, czy wy go dostrzeżecie i go ukaracie, więc gracz dwa tysiące na chess kropka comie kontra bot dwa tysiące na chess kropka comie to jest przepaść, nie? To jest przepaść, moi drodzy, w moim mniemaniu. Dajcie znać, co wy myślicie. A tymczasem żegnam się z wami, dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się.